Małgorzata Strzałkowska, może potem. Nasza Basia wprost nie znosi, kiedy ktoś ją o coś prosi. A odpowiada, może potem, jeśli będę mieć ochotę, lub inaczej, nie ma mowy, nie mam dziś do tego głowy. Albo teraz coś takiego, teraz robię coś innego. I dodaje, szkoda gadać, ciągle wszystkim mam pomagać. Aż pewnego razu w szkole ciut się odwróciły role. Teraz jest w potrzebie Basia, a więc zwraca się do Jasia. A Jaś na to, nie ma mowy, nie mam dziś do tego głowy. Basia idzie więc do Zosi i o pomoc Zosię prosi. Zosia na to, może potem, jeśli będę mieć ochotę. Biedną Basię aż zatkało, co im się do licha stało. Podumała, pomyślała, no i wreszcie zrozumiała. Patrzy, Krysia w ławce siedzi i się nad czymś strasznie biedzi. Biegnie więc do Krysi prędko. Może pomóc ci, Krysieńko? Ale Krysia na to. Nie chcę, może później, jeśli zechcę. Jeśli chcesz od innych brać, to sam też coś musisz dać. Tak i siak. Na parterze mieszka Tadek, straszny urwis i gagatek. Dobrze jest sąsiadom znany, lecz nie bardzo jest lubiany. Tu coś burknie, tu coś mruknie, tu coś szturchnie, tu tam coś huknie. Wciąż łokciami się rozpycha, młodszych trąca i popycha. A czasami i tak bywa, że niegrzecznie się odzywa. Wzdycha sąsiad i sąsiadka, ale ziółko z tego Tadka. Wciąż się kłóci z sąsiadami, szkoda, że tu mieszka z nami. Minął miesiąc. Ten sam Tadek, niegdyś urwis i gagatek, dobrze jest sąsiadom znany i przez wszystkich jest lubiany. Mówi proszę i dziękuję, chętnie starszym ustępuje. Tu pomoże, tam coś wniesie, tu coś poda, tam przyniesie. Zawsze miły i uczynny, ten sam, ale całkiem inny. Wzdycha sąsiad i sąsiadka. Miły chłopak z tego Tadka. W zgodzie żyje z sąsiadami. Dobrze, że tu mieszka z nami. To uprzejmość bez wątpienia atmosferę wokół zmienia.
Dzisiaj, chłopaki, przeczytamy sobie wiersz pana Michała Zaręby Kot w butach.
Na starym rynku szewc pewien mieszkał, dobry rzemieślnik Janek Cholewka. Pewnego razu, było to w czwartek, kot go odwiedził o wpół do czwartej i grzecznie prosił, by zdjąć mu miarę na długich butów solidną parę. Buty dla kota? Zdziwił się Janek. To raczej rzeczy są niesłychane. No, ale skoro klient nasz pan, żwawo do pracy przystąpił Jan. Choć kocie buty szyć nie jest łatwo, szewc skroił skórę i zszył ją dratwą. Słowem, solidna, dobra robota. Wysokie buty dla pana kota. Gdy skończył, spytał: Nie mogę dociec, po co ci buty, łaskawy kocie? Widzisz, mój panie, pewien kot bury nosił wspaniałe buty ze skóry. I nie uwierzysz, to za ich sprawą kot ten ogromną cieszył się sławą. Myślę, że jest to jedyny sposób na polepszenie kociego losu.
Hipopotam Horacy Huk. Hipopotam Huk Horacy chyłkiem się dziś zwolnił z pracy, bo wciąż stękał, ach i uch, tak go bardzo bolał brzuch. Może chirurg coś tu zmieni, muszę iść do hieny Heni. Hiena Henia miała liczne uzdolnienia chirurgiczne. Przybył do niej hipopotam. Hiena Henia woła, co tam? A ten chlipie. Dzisiaj w pracy byli u mnie krakowiacy, na wycieczce w głębi buszu. Zaglądali mi do uszu, dokarmiali, choć nie wolno, więc spacerowałem wolno. Oni zdjęć zrobili masę, ja w bajorku mym tymczasem późny obiad jeść zacząłem i jednego z nich połknąłem. Hi, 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 chichocze hiena, ale heca, ale scena. Wiem, to nie takt łykać gości. Czy połknąłeś go w całości? Tak, plus trąbki dwie soczyste. Toś ty połknął hejnalistę? Kładź się tutaj na leżance i się napij wina w szklance, które miałam na kolację. Zaczynamy operację. Hiena Henia w swym fartuchu małą dziurkę robi w brzuchu. Z dziurki wnet wychodzi głowa, trąbki dwie, w tym zapasowa, czapka, mundur niezbyt czysty z całą resztą hejnalisty. Jest, zabiegi się udały, hejnalista zdrów i cały. Mógł pożegnać się z Horacym i grać znowu hejnał w pracy. Gra do dziś, to się nie zmieni. Wszystko dzięki hienie Heni.
Łukasz Dębski, Mrówka w Mediolanie. Mówi mamie mała mrówka. Mamo, pozwól na pół słówka. Wiesz, te mrówki i mrowisko, denerwuje mnie to wszystko. Marzę, myśląc o odmianie, o mieszkaniu w Mediolanie, makaronach, modzie, może miłym mężu na motorze. Muszę jechać, no i tyle. Namówiły mnie motyle. Mówi mama. Bądźmy ściśli. Mądra mrówka najpierw myśli. Moja miła, jesteś tycia. Chcesz tam iść do końca życia? Miło mi, że masz marzenia, lecz miej takie do spełnienia. Mały sklepik z makaronem otwórz u nas pod jesionem. Moda? Szycie wszak jest frajdą, mąż i motor też się znajdą. Porzuć urok włoskich polan. Tu zrobimy ci Mediolan. Smok i smog. Z jamy raz wawelski smok wyszedł i się wmieszał w tłok. Nikt się nie zląkł, nie zaperzył, każdy myślał, że smok nie żył. Więc smok raźno dreptał w tłoku, oglądając miasto z boku. Tak z wycieczką spod Wiśnicza wpadł w aleję Mickiewicza. Tam przystanął i wziął wdech, po czym upadł. Skąd ten pech? Przez wdech w płucach wielki smok miał samochodowy smog. Miał wyziewy, miał spaliny. Biedak nie mógł przełknąć śliny. Zgiął się, kichnął raz i drugi i na chodnik padł jak długi. Leży. Słyszy? Tupią nóżki. To przybiegły trzy staruszki i mu dały szybko tlen. Tak je zmartwił widok ten, że krzyknęły: Drogi smoku, badaj płuca choć raz w roku, nie oddychaj zbyt głęboko, bo smog zwykle szkodzi smokom. No cóż, smogu smok nie przeczuł. Smog nie istniał w średniowieczu, więc wyjechał zły do Czech. Tam
Swobodnie bierze wdech i za tłumem gna krok w krok. A w Krakowie został smog.
Łukasz Dębski. Wyżeł w Warszawie. Ważny wyżeł, wielce żwawy, raz przyjechał do Warszawy. Węszył po Warszawie zdrów, szukał ministerstwa psów. Chciał wyprosić, aby wyżły mogły mieć za darmo łyżwy. Niechaj państwo wręczy w darze łyżwy wyżłom choć po parze. Chociaż wyżeł węszył wszędzie i w niejednym był urzędzie, słyszał dźwięk tych samych słów. Nie ma ministerstwa psów. Wyżeł warknął, nie na żarty, jak to wyżeł był uparty. Zwęszył więc ministra sportu i rolnictwa i transportu. A co oni? Otóż oni wciąż pukali się po skroni, robiąc miny zasępione. Wyżły w łyżwach wykluczone. Wyżeł nie rzekł ani słowa. W smutku wrócił do Krakowa, zawył w rynku, to się zdarza, włożył własny strój łyżwiarza i wyruszył wśród okrzyków na coroczny marsz jamników.